Jeśli korzystasz z WP Pilota na komputerze stacjonarnym lub laptopie i chcesz kupić pakiet, wejdź na stronę WP Pilota i zaloguj się lub załóż konto. Na stronie głównej przewiń w dół, aż zobaczysz pakiety. Wybierz pakiet, który Cię interesuje i kliknij Kup pakiet. Wybierz, czy wolisz płatność w subskrypcji czy jednorazową. W subskrypcji kupujesz raz i później nie musisz nic robić. Będziemy automatycznie pobierać opłatę co 30 dni, a Ty nie stracisz dostępu do programów. Przy płatności jednorazowej, by korzystać z pakietu po upływie wybranego czasu, trzeba wykupić pakiet ponownie. Jeśli zdecydujesz się na subskrypcję, podaj dane karty, z której co 30 dni będziemy pobierać opłatę. A jeśli wybierzesz płatność jednorazową, możesz opłacić pakiet blikiem, przelewem online, tradycyjnym lub kartą. Uwaga! Pamiętaj, że zakup pakietu nie wyłącza innych aktywnych pakietów. Na przykład, jeśli korzystasz z pakietu podstawowego i chcesz rozszerzyć usługę o nowe kanały, kup pakiet rozszerzony i anuluj pakiet, który posiadasz.